W małej, zapomnianej przez świat wiosce, gdzie czas płynie wolniej, mieszkał stary stolarz. Jego dom, choć skromny, skrywał w sobie prawdziwy skarb. Warsztat pełen drewnianych cudów. Na półkach stały anioły o delikatnych skrzydłach, zwierzęta uchwycone w ruchu i maleńkie figurki, które wydawały się żywe. Każdy przedmiot nosił ślad jego spracowanych dłoni. Jednak w najdalszym kącie, pod starym, zakurzonym płótnem, czekało coś innego, coś wielkiego. Mieszkańcy mijali jego dom, często nie zwracając na niego uwagi. Tylko najstarsi pamiętali czasy, gdy jego imię było synonimem mistrzowskiego rzemiosła. Dziś był dla nich tylko cieniem przeszłości, samotnym starcem w oknie. Nadszedł Dzień Niepodległości. Wioska ożyła. Ulice przystroiły się w biało-czerwone barwy. Młodzi ludzie pełni energii i radości robili sobie zdjęcia, świętując na paradzie. A on? Stał w ciszy przy swoim oknie, wpatrując się w ten radosny tłum. W dłoniach trzymał małą, pożółkłą flagę. Wizerunek orła, choć wyblakły od lat, wciąż budził w nim głębokie wzruszenie. Po jego policzku spłynęła samotna łza. Łza tęsknoty za czymś, co minęło, ale też łza dumy. Gdy dzień chylił się ku końcowi, a ostatnie odgłosy świętowania ucichły, stolarz wrócił do swojego królestwa. Zapalił starą lampę, która rzuciła ciepłe światło na drewniane ściany. Podszedł do tajemniczego kształtu w kącie. Jednym, pewnym ruchem ściągnął płótno. Oczom ukazał się potężny, surowy kawał drewna. Mężczyzna wziął do ręki dłuto. Na jego twarzy pojawił się delikatny uśmiech. To nie był koniec. To był dopiero początek. W ciszy warsztatu spod jego dłoni zaczęło wyłaniać się coś nowego. Coś, co miało opowiedzieć historię na nowo. Dziękuję za obejrzenie. Jeśli ta historia was poruszyła, zostawcie kciuk w górę i zasubskrybujcie nasz kanał, by nie przegapić kolejnych opowieści.